Ale ja pytam o Izbę Karną.
Pan z telewizji Republika.
Już odpowiedziałem.
Dzień dobry.
Panie ministrze, ale jedno pytanie. Jak to jest z tymi orzeczeniami europejskimi?
Pan z telewizji Republika.
Dzień dobry.
Jakim prawem pan uważa, że orzeczenie europejskie, ale jakim
Przepraszam, a to są inne redakcje, panowie.
Panie
prawem pan
Ale pan
Krystian
uważa, że
Samuel Pereira
Republika.
orzeczenia europejskie mogą
naprawdę dałby dojść do głosu innym kolegom.
Panie ministrze.
podważać funkcjonowanie obowiązującego prawa?
Poprosimy o pytanie. Potem redaktor Jałoszewski. Mhm.
Dzień dobry, Wojciech Szymczak, Telewizja Republika. Nie, pani tu nie wskazała. Czy pan zdaje sobie sprawę z tego, że rozporządzenie nie może zmieniać ustawy?
Rozporządzenie jest wykonaniem ustawy i tak jest w tym przypadku i tak właśnie zaprojektowaliśmy ten przepis, więc to mogę odpowiedzieć na to drugie pytanie.
Nie jest odpowiedź.
Oczywiście pierwsze pytanie z tezą, nie będę na nie odpowiadał, powiem tylko panu, że ten sędzia, który skazał w pierwszej instancji pana Gawłowskiego, został rzecznikiem dyscyplinarnym, zastępcą rzecznika dyscyplinarnego sędziów sądów powszechnych z mojej dominacji. I no, te sugestie, że będziemy wyznaczali składy pod jakąś sprawę, to naprawdę jest pana myślenie, a nie moje.
Ale czy sędziowie są już
Panie
Poprosimy teraz
wyznaczeni? Ja o to zapytałem.
ministrze, ja bym pozwolił
Przepraszam,
o pytanie
sobie
mogą inne redakcje?
pana redaktora
Ale nie odpowiedział pan na moje pytanie.
I proszę zapytać sądu, czy ta sprawa trafiła już do sądu, bo ja nie mieszam się w
Jałoszewskiego i to będzie ostatnie pytanie w toku tej konferencji.
Ja bym chciał.
orzecznictwo sądu.